Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Dzień dobry, dzisiaj bardzo mercedesowo, właściwie bardziej początek Mercedesa, bo ja przeniosłem się, słuchajcie, do Hiszpanii teraz w tym momencie, bo jest pierwsza światowa premiera dla grup dziennikarzy z całego świata. Pierwsze jazdy Mercedesem AMG GT. Wozem, który wzbudza bardzo skrajne i bardzo różne emocje, więc dlatego też postanowiłem przyjechać, sprawdzić, jak jeździ i czy faktycznie jest prawdziwym... A, poczekajcie, bo tak zrobię. Czy jest prawdziwym AMG GT, czy jest na przykład SL-em w wersji coupé, bo też takie opinie są na temat tego samochodu. Na razie odbyły się wszędzie na świecie prezentacje stateczne, czyli jakby można było podejść, obejrzeć, dotknąć, zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz są pierwsze prezentacje, w których możemy jeździć, przejechać się i zobaczyć, jak tak naprawdę jeździ najnowszy samochód AMG GT. Nie mogę wam niestety jeszcze o tym powiedzieć z prostego powodu, bo często przy tego typu prezentacjach jest tak, o, mogę wam za to pokazać, jak chodzi, chociaż nie no, chyba to mogę. Nie mogę podzielić się z wami z wrażeniami z jazdy, ani właściwie tym, w jaki sposób ten samochód jeździ. Często jest tak, że koncerny motoryzacyjne robią tak zwane embargo informacyjne. Chodzi o to, aby wszędzie na świecie jakby te informacje poszły mniej więcej w jednym czasie. Więc embargo informacyjne dotyczące tego, jak one jeżdżą, jest chyba do przyszłego poniedziałku, do 13. Więc możecie być pewni, że będziecie jako jedni z pierwszych i będziecie wiedzieli, jak tak naprawdę jeździ najnowsze dziecko AMG GT, bo jest tylko dwóch dziennikarzy z Polski, więc ten content u nas się pojawi pewnie w pierwszej kolejności. Natomiast chcę wam o tym powiedzieć, bo też wczoraj wieczorem ten AMG GT jest zbudowany przez inżynierów AMG. Jakby jest to taki zbudowany od samego początku do końca przez gości z AMG. No i wczoraj spędziłem, słuchajcie, wieczorem kolację z tymi ludźmi, z którymi zaczęliśmy rozmawiać na temat AMG, samochodów marki AMG. Okazuje się, że większość z nich... O, ładne, co? Też jeżdżę w takim samym kolorze. A to nie był mój? Nie, 31 końcówka, to nie był mój. Dobrze, bo tam mam kamerę. I słuchajcie, chciałem wam tylko powiedzieć, że zaczęliśmy rozmawiać z tymi inżynierami, którzy pracują w AMG od 20, 21, 22 lat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i zaczęliśmy pokazywać im nasze projekty. No i prawda jest taka, że nie mogli uwierzyć, że robimy u Piotrka chociażby tego CLA 65 AMG, że I w ogóle informacje, że Red Bull Racing przygotował dla nas części do turbin i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Było w ogóle wow, jak to jest w ogóle możliwe? Nam nie chcą tego robić. Jakby wiesz, nam by nigdy w życiu nie zrobili. Więc to absolutny sztos. Jest mnóstwo fajnych, dostałem mnóstwo fajnych informacji. Jezu, ręka mnie już boli. Dostałem mnóstwo fajnych informacji dotyczących modeli AMG, które znamy, które lubimy albo które będziemy mieli. Na temat na przykład ograniczenia, bo okazuje się, że te 1000 newtów, które było w CL65, to wyobraźcie sobie, że te 1000 newtów to było ograniczone, bo im wyszło znacznie, znacznie więcej przy pierwszych silnikach, ale musieli to ograniczyć. Podobnie było z 55 kompresorem w SL-u, Mercedesie, więc takich sytuacji i takich historii mam już całą kieszeń napchaną, mnóstwo, mnóstwo pięknych anegdot związanych z tym. A na przykład wiedzieliście o SLK Black Series? No, ja nie jeździłem tym, a wszyscy krzyczą, mówią, że wow, trzeba, tylko podobno bardzo mało tego powstało. Więc ja zaraz będę wracał i będę szukał wszelkiego typu informacji i w przyszłym tygodniu pokazujemy wam, jak to działa, jak to funkcjonuje. Czy to faktycznie jest SL Coupe, czy jest naprawdę AMG. Nie mogę wam na razie jeszcze tego zdradzić, chociaż już wiem. I tyle. To robimy tak. Ja jestem tu, Piotrek jest tam, turbiny wysyłane są jutro, bo Piotrek z Anglii też mi wysyła, że są na takim briefingu tworzenia nowego bolidu. O, to zaraz podeślę wam te zdjęcia i zobaczycie też. We wtorek, czyli jutro, wysyłają nam te wirniki. Dziś pokażemy wam, bo chyba z tego co wiem, składana już jest do końca skrzynia biegów w sali, a wiem, że automatyczna skrzynia biegów wzbudza naprawdę bardzo dużo emocji. Jest też mega ciekawa, więc przenosimy się do sali. Zanim się przeniesiemy, oczywiście pamiętacie, jeszcze tego samochodu pewnie nikt w Mubi nie ubezpieczał, ale życzę wam, żebyście mieli takie auto i żebyście wklepali przez Mubi z tego linku, który znajduje się pod spodem, bo 150 zł wróci na wasze konto. I o tym doskonale wiecie. I dostaniecie również taki swój własny magiczny link Mubi, który, jeżeli ktoś ubezpieczy samochód z tego linku, to po 50 zł trafi na wasze konto. Dobra, przenosimy się do sali.
Mamy przygotowaną częściowo elementy do montażu do skrzyni biegów. Krzysiu ponabijał panewki wszystkie. Widać, to jest taka panewka, która jest tutaj na tym chyba wałku. No i tu można bardzo łatwo zobaczyć, jaki ona ma kolor i jaki kolor ma w środku. Dla porównania ta panewka powinna być taka... Pokażę to dla porównania ta panewka powinna być takiego koloru, taka mosiężna.
A ta była fioletowa, czyli temperatura tych panewek była bardzo wysoka. Natomiast nie wymieniliśmy tego wałka, czyli tych elementów, które pracowały, ale one nie są sine nic, więc domniemywam, że one nie dostały po tyłku. Czyli temperatura była największa, temperatura poszła na panewki. No bo to jest element, który szybciej łapie temperaturę, więc nie wymienialiśmy tego elementu. I tak potem w czasie pracy wyszło to, że hamulec jednokierunkowy, nie mówiłem w poprzednim materiale. W każdym razie hamulec jednokierunkowy dopiero wyszło przy myciu i przy rozbieraniu. To jest hamulec jednokierunkowy, który działa w jedną stronę. Tu są takie fasolki, które się zakleszczają. Ten hamulec był zastany, on nie szedł ani w jedną, ani w drugą, dopiero przy prasie wyszedł. A się okazało, że w miejscu, gdzie pracuję, tu jest bardzo duży rowek. To się nie zdarza, bo tych panewek, tych hamulców jednokierunkowych nie wymieniamy za często, więc albo był ten element zużyty w czasie eksploatacji, co wątpię, albo po prostu to się stało do temperatury i się to przysłowiowo po prostu zalapało. Więc ten element oczywiście też wymieniamy. Nie wymieniamy tego kosza głównego, który najczęściej pęka. On tutaj dostaje odpływem siły ciśnienia. Po prostu pierścień Segera wyskakuje i tu pękają te aluminiowe kawałki i wypada pakiet tarczy. Nie wymienialiśmy tego, ponieważ jakby ten samochód nie ma takiego odpływu. Gdyby nie ten incydent, to myślę, żeby dalej jeździła ta skrzynia biegów, więc ona była w dobrej kondycji. Więc domniemywam, że ten element nie będzie wymieniany. I tak wyszedł dosyć duży koszt tej naprawy, więc staramy się, że tak powiem, ograniczyć to do minimum. Teraz jeżeli mówiłem w poprzedniej części materiału odnośnie przysłowiowego gluta, który leżał w misce, który myśleliśmy, że to jest element tutaj z tego zawora regulującego ciśnienie, no to jakby tą teorię żeśmy odrzucili. Dlaczego? Ponieważ w niektórych skrzyniach jest tu właśnie taki plastikowy korek, ale w tej nie ma tego. Po prostu ten element od tego tłoczka jest po prostu ze stożka i on jest nabity do końca w korpusie aluminiowym i tak się trzyma. Nawet jeżeli pompa jest włożona w obudowę, to ten element jest przykryty, przytrzymany przez obudowę, co nawet jeżeli puścił, to on tylko doszedł do krawędzi i to nie wypuściło, więc Jakby teoria tego, że doszło do utraty ciśnienia przez to, że ten regulator wyskoczył, to jest odrzucona. Pewne było to, że olej poszedł przez panewkę, bo się zagrzała, zagotowała się panewka fioletowa. Czemu poszło, znaczy o ilości oleju nie będziemy rozmawiali, w każdym razie poszło jakaś tam część oleju, myślę, że przez tą panewkę, która się wytarła. To jest pierwsza rzecz. Natomiast samochód w trybie awaryjnym, ale jechał jak jechał. Samochód nie ma żadnych zabezpieczeń, żeby przestać jechać, wyłączyć pompę czy coś. On po prostu wszedł w tryb awaryjny, podejrzewam, że szedł na jednym biegu i byle jak, ale jechał. Dlaczego na drugi dzień całkiem samochód na samochód? Dlaczego samochód stanął dopiero, znaczy na drugi dzień po odpaleniu samochód przestał jechać, czy tam nie chciał w ogóle jechać? Bo pokażę ten filtr stary jeszcze raz, wrócę do niego. Bo po prostu ten filtr, który był stary, on się po pierwsze stopił. I tu widzimy, jak pompa próbowała ciągnąć olej, aż ten plastik, który był gorący, on się wciągnął, bo on chciał na siłę zaciągnąć olej, ale nie mógł, ponieważ materiał filtracyjny jest zabity tym plastikiem, który był w misce olejowej. I to plastik z tego przysłowiowego naszego gluta oraz plastik z otuliny, bo podejrzewam, że ta otulina tu była. Bo aż mi się nie chce wierzyć, że tej otuliny nie ma, tym bardziej, że oprócz tego elementu, który tutaj jest ten tak zwany glut, to jest tu jeszcze trochę tego plastiku takiego czarnego, więc ja podejrzewam, że mimo wszystko, że był ten plastik tutaj i on po prostu został zaciągnięty do filtra i zapchał ten filtr. Natomiast skąd ten, w takim razie skąd ten glucik się pojawił? I to dopiero też Paweł mi zwrócił na to uwagę, bo jakby w pierwszym momencie nie przemyślałem tego. Glut jest z takiego elementu tutaj plastikowego, który jest montowany na tą szyjkę. I to jest taki jakby element poziomu oleju. Po prostu to jest taki, można powiedzieć, daszek w kształcie litery T, który powoduje to, że olej jak jest maksymalny stan oleju, taki odpowiedni poziom oleju, to olej przelatuje w tym elemencie. Natomiast ten olej, który chlapie w środku skrzyni biegów, nie wpada bezpośrednio do tego dużego otworu. Więc to jest ten ten plastik, który był, a nie to, że tutaj tak jest. W każdym razie, podsumowując, wszystkie uszczelnienia będą wymienione przy wkładaniu do obudowy. Wszystkie tarcze są wymienione na oryginalne. Niestety tarcze oryginalne nie wkładaliśmy zamiennika, chociaż często w tych skrzyniach kiedyś jak żeśmy je robili, to wkładaliśmy zamienniki. Natomiast w tym wypadku po pierwsze Porsche, po drugie trochę większa moc, po trzecie no samochód ma być zrobiony porządnie i trochę na oryginałach, więc poszliśmy tym torem i założyliśmy tarcze oryginalne. Wszystkie panewki są mosiężne, ponabijane. Hamulec jednokierunkowy wymieniony. No i tyle. A konwerter Paweł już zrobił, to też pokazywaliśmy materiał, jak co i było w konwerterze. Wymieniamy jeszcze po hamulcu jednokierunkowym, wymieniamy jeszcze ten element pompy. To jest ta stara pompa, ta część pompy. Natomiast włożymy profilaktycznie nowy, ponieważ jeżeli ten zaworek wyszedł, to i tak dosyć to ciężko chodzi. Plus jest bardzo, bardzo to aluminium ciemne. Ja nie wiem, czy tu doszło do jakiejś tam podwyższonej temperatury, czy nie, już nie będziemy dywagować na ten temat, w każdym razie wymieniamy ten element, żeby było dobrze. No i co? I montujemy, składamy elementy kosze wszystkie po kolei i montujemy do auta. A ja się będę brał za sterownik hydrauliczny, będę składał sterownik.